Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki z kolejnego staszowskiego mostku tutaj w okolicach rzeki Czarnej. Ja tutaj spotkałem akurat na tym moście Państwa, którzy sobie chcieli ten most przekroczyć, no ale tutaj jedna starsza pani jest na, na wózku, pan jej pomaga się poruszać. No ja sobie pomyślałem, że w takim razie ten, ten pan coś będzie chciał powiedzieć no, na temat tutaj całej tej sytuacji, dlatego że problem jest w tym, że z tego mostku nie ma żadnego zjazdu, są takie schodki, co prawda nie ma bariery, tak jak na tamtym mostku innym, natomiast nie, nie ma, nie ma podjazdu, są tylko takie schodki. Tych schodków jest tam no, ładnych kilka schodków. Proszę bardzo.
No, słucham.
Może, może pan coś powiedzieć coś na, na, na temat...
To znaczy, to w ogóle było y, ten, ten mostek, to znaczy y, ta kładka, to była tylko do y, tego muru oporowego przed powodzią.
Aha, czyli pan, pan tutaj mówi, że tutaj było jeszcze lepiej, że w ogóle tych schodków nie było.
Schodków nie było, <laughs> dopiero myśmy po trochę szumu żeśmy y, narobili, no bo my tam mieszkamy po tamtej stronie. No i to, to było akurat przed y, wyborami, no to tamten burmistrz <laughs> zrobił to, te schodki zrobił.
To, zro... to zrobię schodki. A, a, a co pan sądzi o tym, że teraz nie ma tego podjazdu, że trzeba wózek przenosić jakoś, albo jechać
A no, no, no nie, no trzeba jechać naokoło, na, na, no kawał, <laughs> niestety.
naokoło, to jest kawał, kawał drogi. <laughs> Czyli mają Państwo, bo Państwo na tym osiedlu mieszkają tam, yy, gdzie ja pokazałem kiedyś na, na jednym z filmów, więc mają do wyboru albo trzy metry w górę po takiej skarpie się piąć i potem przeskakiwać przez taki płotek na, na, na moście, na tym moście na, na rzece Czarnej, yy, albo tutaj wózek przenosić, albo jechać sobie dookoła tak gdzieś na, na, nadłożyć z półtora kilometra. Yy, pół, półtora kilometra. <laughs> Co, co pan o tym sądzi, o tym wszystkim?
Co, no to co, no?
Jeszcze kupa dziadostwa?
To jest polska rzeczywistość.
<laughs> Proszę Państwa, pan mówi, że to jest polska rzeczywistość. Ja nie będę tutaj zabierał Państwu więcej czasu. Ja pokażę Państwu dalej polską rzeczywistość. Ja pójdę sobie troszkę w innym miejscu. Dziękuję Państwu, Państwu bardzo. Ja, po, ja pokażę Państwu teraz tą taką drogę grozy, którą pokazywałem kiedyś na ciemno. Teraz ja po, po tych schodkach zejdę, bo tu nie jest, <laughs> te schodki nie są takie zbyt bezpieczne, bo mają jeszcze dziury na dodatek sobie. To są takie, o, pokażę Państwu, takie metalowe schodki. Z dziurami, tu w obcasach to jest ciężko przejść, naprawdę, kobiecie. I teraz idę taką drogą, która jak Państwo widzą, to jest takie klepisko. Jak pada deszcz, no to tutaj jest błoto. Też widzą Państwo, o, tu jest ten płot betonowy, o którym mówiłem, a po tej stronie jest ten płot metalowy. I to jest taka pułapka, taka nieoświetlona pułapka. Czyli można by nakreślić taki horror, nieoświetlona pułapka jeden, a potem kolejne odcinki tego serialu. Ta nieoświetlona pułapka ma około stu metrów długości. Ja nie będę jej całej szedł. Ja tylko się odwrócę, żeby Państwo ją zobaczyli tam w całej okazałości, tą, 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 tą pułapkę. No prawda, że wspaniała pułapka dla ewentualnie jakiegoś mordercy, gwałciciela. Yy, ja nawet w gazecie, którą przeglądam, bo ma być artykuł o naszej świetlicy, yy, znalazłem yy, artykuł o jakiejś dziewczynce, która została zgwałcona i zamordowana, gdy wracała ze szkoły. No nie, na szczęście nie w Staszowie. No, na szczęście, na, na szczęście dla Staszowian, natomiast dla, na nieszczęście dla tamtej miejscowości.
Yy, ja potem dowiedziałem się następnego dnia, że na szczęście ten morderca został złapany, no potencjalny morderca został złapany, także gdyby nie został złapany, to reakcja tutaj władz Staszowa byłaby, byłaby pewnie szybka. A, <laughs> ale ponieważ został złapany, to ja sądzę, że to jeszcze tutaj będzie ten, ten problem jako niezwykle skomplikowany technicznie będzie jeszcze tutaj trwał i trwał. Yy, aczkolwiek ja powiem Państwu takie moje przekonanie, takie moje prywatne przekonanie, bo ja oglądałem trochę filmów w, w, wojennych, historycznych, trochę się historią interesowałem i wiem, że w czasie okupacji... Dobrze, dobrze, tu Państwo jeszcze mówią, że jeszcze do mnie podejdą, ci, ci z wózkiem. Yy, ja tylko dokończę Państwu, Państwu tą historię okupacyjną, że te wojska niemieckie były często zbrodnicze, ludobójcze, no i co tu dużo mówić, wiemy jakie były, ale jednak ci starsi oficerowie to jakiś tam honor mieli, jakiś tam, no powiedzmy. I teraz gdyby oni dowiedzieli się, gdyby kto, któryś z oficerów, który nadzoro, nadzoruje tutaj, nadzorowałby wtedy te, te, te mostki <laughs> lub tę drogę na Golejów, dowiedział się o, o tym, jak, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko funkcjonuje, że naraża na szwank zdrowie niemieckich żołnierzy, oficerów, którzy, czy, czy jakichś niemieckich, załóżmy, pomocniczych tam y, kobiet, które w jakichś służbach pomocniczych działają, no, nocami muszą łazić przez, przez takie drogi i są narażone na, na gwałt i na, i na zabójstwo po ciemku. No to taki oficer z pewnością by sobie palnął w łeb, dlatego że wiedziałby, że czeka go sąd polowy i, <laughs> i też mu palnął w łeb, ale zginie bez honoru, a tak to może z honorem zginąć. Ja, ja nie mówię, że to rozwiązanie jest, jest, jest dobre, nie, nie polecam go wcale i nie polecam, żeby ktoś z tych władz staszowskich sobie tutaj palnął w łeb, a, a akurat. Wcale nie, nie, broń Boże. Natomiast popukać się w łeb, to, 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 to można by i to, to polecam. Tutaj jeszcze Państwo podeszli do mnie, chcą jeszcze coś dopowiedzieć. Słucham Państwa.
A bo to Matula jeszcze mi yy, kazała powiedzieć, że no bo byliśmy tutaj ostatnio, yy, dzień dobry, yy, byliśmy ostatnio na spacerze i chcieliśmy jechać parkiem. Zrobili, no ładnie zrobili ten park, nie powiem. Tylko tyle, że te alejki są tylko jedynie wysypane żwirem.
Żwirem.
Yy, wózkiem jest no, no tragedia, to znaczy przejedzie, ale jest tragedia, no, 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 bo wózek ma jedna ko koła małe, te małe koła, no, no zapadają się.
Nie przyjedzie. Przyjedzie! <laughs> Wszystko się da. Zapada się. Tak. I, i te małe się zapadają.
No, jak, jak oni zrobili te alejki, no przecież to jest, to jest
Tak. Yy, tak, proszę Państwa, no rzeczywiście tutaj w, w parku miejskim, który jest tam niedaleko, tam gdzie stoi ten pomnik katyński, który Państwu pokazywałem, są alejki wysypane żwirem. No i no po prostu wózki się zapadają, wózki z dziećmi i wózki takie jak, jak tutaj pan jedzie, a i rowery. <laughs> Polska rzeczywistość, proszę Państwa, no na tym skończę, bo jak zrobię za, za długie, to będę miał problem z YouTube'em, a ja nie lubię mieć problemu z, z kimkolwiek. No może z staszowskimi władzami to mi to nie przeszkadza, gdybym nawet miał jakiś mały problem, więc ja tutaj postaram się włączyć. Proszę Państwa, teraz bohaterski tutaj sztuki dokonuję, żeby trafić na przycisk, którym trzeba ten komputer wyłączyć. Yy, wyłączyć to nagranie. Jak nie wyłączę, zrobi się za długie. To yy, jestem, jestem, o jestem, proszę Państwa, do widzenia Państwa. Zaraz pokażę Państwu coś jeszcze. Bardzo